Mam na imię Kara.
Nazywam się Connor. Mam na imię Marcus. A to nasza historia.
Oto moja historia.
Subskrybujcie kanał, Siemanko, z tej strony Złoty Portal. Zagramy tytuł taki tu jak Detroit Become Human.
Hold on just a little while longer. Hold on just a little while longer. Hold on just a little while longer. Everything will be alright. Everything will be alright.
Chciałem wam powiedzieć, że ja tą grę już też
Przechodzenie do schematu historii.
ja tą grę tak sobie pykałem między sobą i na live skończyliśmy tutaj. Ja ją przeszedłem na, na sto procent, jeśli chodzi o trofea. Tak, ja skończyłem na sto procent, jeśli chodzi o trofea. A my się zaczniemy od początku. Gdzie? Wiem, że nawet wiem, że na początku grałem demo i wersję demo miałem blokowane to wszystko. Czyli robimy tak, zapis. Wiem, że ją na live kiedyś przechodziłem, ale postanowiłem, że nagram. piętnaście, to jest godzina dwudziesta dwadzieścia dziewięć. To jest Connor. Hmm.
Negocjator na miejscu. Powtarzam, negocjator jest na miejscu.
Błagam, uratuj moją córeczkę. Nie. Wysyłacie Androida?
Proszę pani, musimy iść.
Nie możecie, nie możecie mi tego zrobić! Czemu, czemu nie wyślecie człowieka?
Nie to co?
Nie robi Android. A w sumie ocalimy go. Hmm, poziom baterii. Niestabilność programu.
Tracić czas i wysłać do negocjacji androida. Ten skurwiel
No i kapitana Alexa.
tylko czeka, żeby zeskoczyć z dachu. Chuj mnie to obchodzi. Moi ludzie ogarną to w sekundę. Dajcie rozkaz. Kurwa.
Hmm. Dobra.
Ja pierdolę, nie wierzę.
Kapitan Allen? Jestem Connor, android przysłany przez CyberLife.
Strzela do wszystkiego, co się rusza. Już mi gnój zdjął dwóch moich ludzi. Możemy go rozwalić, ale stoi przy samej krawędzi. Jeśli zleci, to mała też.
Eee, zachowanie D T P.
Jak on się nazywa?
Nie mam pojęcia. Albo co?
Potrzebuję informacji, żeby działać efektywnie.
Hmm, Zachowanie
Przeżył ostatnio jakiś emocjonalny wstrząs?
Słuchaj, liczy się tylko uratowanie dzieciaka. Więc albo ogarniesz tego jebanego androida, albo ja się za to wezmę.
Spokojnie. Nerwowo. No. Okej, próbuj zrozumieć, co się stało. Czyli pierwsza analiza. Amunicja trzysta pięćdziesiąt pięć. Szybkostrzelność trzydzieści sześć. trzysta sześćdziesiąt pięć. M coś tam. Energia. Energia sześćset pięćdziesiąt dziewięć J. Waga pocisku sto piętnaście kilogramów. Łucznik mocny. Chodzi o kaliber pewnie. czternaście, sto czternaście K. Hmm. Czekaj, tu jeszcze. M S osiem pięć trzy Black Hawk. Pojemność siedemnaście pocisków. trzy, pięć, trzysta pięćdziesiąt pięć. Długość. Lufa. Dobra, to reprodukcja.
Czyli dajemy tak, analizuj. Defekty zabrał broń ojca, czyli tak, sięgnął po broń, znaczy po walizkę, otworzył i wziął broń. Hmm. Czekajcie. Tam nie. O. Teraz tutaj. Do pokoju. Czyli tak. Posłuchaj. Imię defekta to Daniel. Dobrze wiedzieć. I tutaj. Rzeka. Dziecko nie słyszało strzałów. Tam nie ma nawet co iść, bo tam będzie, tam jest pusto. Tylko zmarnuje czas. Hmm, tu mamy jakieś zwłoki.
Musisz z nimi zostać na miejscu. Idzie negocjator.
Analizuj. Rana podstawowa, pocisk trzysta pięćdziesiąt pięć. Krwawienie górnej części płuca. Odmowa opłucnowa. Rana podstawowa, pocisk trzysta pięćdziesiąt pięć. Stan lewej nerki. Śmiertelny uraz brzucha. Nie żyje. Philip Jones. Wzrost sto osiemdziesiąt dwa centymetry. Waga osiemset osiemdziesiąt cztery przecinek dziewięć kilograma. Stosowana godzina zgonu dziewiętnasta, godzina dziewiętnasta dwadzieścia dziewięć. Hmm, jeszcze jedna była gdzieś tutaj. Jest. Rana podstawowa. Pocisk trzysta pięćdziesiąt pięć. Krwawienie dolnej części płuca. Krwotok wewnętrzny.
Ja. A gdzieś coś trzymam chwili tak. On siedział, a defekt, ten android siedział tam w tył. Obudził się. Jeden strzał. Potem był kilka strzałów i leżał na ziemi. To będzie pewnie tablet. No weź to. Odblokuj.
Twoje zamówienie na Androida A P siedemset zostało zarejestrowane.
A, to...
CyberLife dziękuję za zakup.
Aha, no to, to zastąpione. To...
Osłaniać mnie, zabieram! Rannego. Powtarzam, mamy rannego, potrzebna ewakuacja.
Rana podstawowa, pocisk trzysta pięćdziesiąt pięć. Perforacja pewna prawego serca, krótko wewnętrzne. No, nie żyje. Dekat Antony. Dobra. Postać po wesele. Dobra. Yy. Zakładnik był świadkiem strzelaniny. Policjant postrzelił defekta. I wchodzi, postrzelił go i oberwał. A broń leży tutaj. Broń yy, zlokalizowana. Jest pistolet. Wezmę. Jakaś gazeta.
Jednak nieoficjalnie mówi się, że sprawcą jest android, należący do rodziny, który zabił co najmniej jednego członka rodziny, a także policjanta. Jeśli te informacje się potwierdzą, będzie to pierwszy przypadek ataku androida Na ludzi. Wszystko wskazuje na to, że wysłane na miejsce oddziały SWAT wkrótce podejmą próbę odbicia zakładniczki. Już ponad
Media to tam chłopcyk. Come on. No, ja zjeść obiad.
Na co my czekamy? Powinniśmy go zdjąć i tyle.
Mamy jakiś model. Jest niebieska krew model P L sześćset. Hmm, jakiś tam numer seryjny, ale hmm, tu mamy buta kolejnego. But dziecięcy, kolorowy model. Akurat może być ranny. Hmm, to chyba wszystko. Jeszcze nie. Teraz mi dokładnika. I tu, nie będziemy przedłużać przecież. Idziemy. Oberwał no.
Odsuń się! Jeszcze jeden krok i skoczę!
Nie, proszę, nie, nie!
Biała, biała jazda. A w skrócie co tym? Imię.
Witaj, Danielu!
Skąd?
Nazywam się Connor!
Skąd wiesz, jak mam na imię?
Dużo o tobie wiem! Chcę cię z tego wyplątać!
Nie mogę cicho. Możemy otworzyć. Dobądź do pana defekta. Podejdź powoli.
Nie zrobię ci krzywdy! Chcę porozmawiać i znaleźć jakieś wyjście!
Co?
I chyba.
Nie chcę rozmawiać! Na to już za późno, słyszysz? Za późno! Masz broń?
Yy, tak, prawda.
Tak? Mam pistolet!
Rzuć go! Bez gwałtownych ruchów, bo strzelę!
I o to mi chodzi, nie temu podskoczyć do góry.
Proszę?
Nie wiem.
Odłożyłem.
Wiem, że ty i Emma byliście sobie bliscy. Uważasz, że cię zdradziła, ale ona nie zrobiła nic złego.
No to pierwszy to muszę.
Okłamała mnie!
Proszę.
Myślałem, że mnie kocha. Ale się myliłem. Jest dokładnie taka sama jak inni ludzie.
Danielu, nie!
Wykrwawia się! Jeśli nie przewieziemy go do szpitala, umrze tutaj.
Wszyscy ludzie kiedyś umrą. Jaka to różnica, czy pożyje dłużej?
Dokładnie.
Założę mu opaskę uciskową.
Ani się waż! Dotknij go, cię zabiję!
Posłuchaj.
Okej.
Um, zrobiłem.
Mieli zamiar cię zastąpić i to cię zdenerwowało. Tak było, prawda?
Myślałem, że jesteśmy rodziną. Że się liczę. Ale byłem tylko ich zabawką, którą się wyrzuca, jak się znudzi.
Słuchaj. Wiem, że to nie twoja wina. Emocje, które tobą targają, to tylko błędy oprogramowania.
Nie, to nie była moja wina. Nie chciałem tego. Kochałem ich. Słyszysz?
Snajper.
Ale byłem dla nich niczym. Niewolnikiem od spełniania poleceń.
Snajper za cztery.
Nie mogę już znieść tego hałasu! Każ swoim odwołać helikopter!
Mm, Gutien. Wypadł. Była zaraz Planowana.
Proszę, zrobiłem jak chciałeś.
Mm, szansa. Zaufanie.
Musisz mi zaufać, Danielu. Puść małą wolno, a obiecuję, że wszystko będzie dobrze.
Wszyscy mają stąd zniknąć! A ja chcę samochód.
Tani ble.
Odjadę i wypuszczę małą za miastem.
Tani ble gangstera. Mm.
To niemożliwe, Danielu. Wypuść dziecko, a obiecuję, że nic ci się nie stanie.
Nie chcę umierać.
Gdzie? Spokój się.
Nie umrzesz, Danielu, tylko porozmawiamy. Nic ci się nie stanie, masz moje słowo.
Okej.
Ufam ci.
Wierzę ci.
Nie, snajper. Okłamałeś mnie.
Okłamałeś mnie, Connor.
K.
Okłamałeś.
No i się wyłączam. Misja wykonana. Tyle. Zrobiłem błąd. Żeby go uratować. Mm, ale i tak. Może tu dawać dokonać przez ciebie wybory jeszcze nie odkryte w lesie wydarzeń, ale odblokowanie możliwości każdy punkt zwrotny daje ci punkty, które możesz wydać w sesji dodatki. Ze względu na charakter gry część punktów zwrotnych i zakończeń nie będzie się zliczać do ukończenia schematu. Aha. Perfekto. Dzisiaj ja zrobiłem tak. Snajperzy strzeli do defekta. Connor dokończył do M i spadnął. Connor strzelił do defekta, kiedy on ginął. Tu są jeszcze kilka innych zakończeń. Aha. Statystyka, aha, dziewięć statystyki. Statystyki globalne. Aha. Um. Zobaczmy, ile osób to zrobiło. O. trzydzieści dziewięć osób. Cóż. <clears throat> Ja się z wami żegnam. Czyli tak. Yy. Na przykład mogłem okłamać. Czyli tak, subskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczkiem. Yy, możecie tutaj pod tym napisać, jak chcecie. O, chcecie na przykład, chcecie, żeby to załatwił pokojowo, czy agresywnie. Jeśli agresywnie, to to napiszcie, czy chcecie, żeby to było pokojowo, czy agresywnie. Możecie też napisać w komentarzu.
I wtedy zrobię to pokojowo, czyli że Marcus zrobi to pokojowo, czy, czy agresywnie. Możecie napisać, jak wolicie. Czy wolicie to i to. Możecie y, wchodzić na Discorda. Możecie wbijać też na Twitcha, tam przeważnie robię live'y. Tyle dawno live'ów nie robiłem, bo tego względu po prostu wolę nawet nagrać film niż robić live'a na, po prostu na Twitchu. Ale może powrócę do, do robienia live'ów na Twitchu. I tu, ja się z wami żegnam. Możecie komentować, udostępniać. I, i cóż, jak się ten materiał podoba, ja się, więc ja się z wami żegnam. Nara.